Kamień Tormek Blackstone Silicon S B dwieście pięćdziesiąt jest przeznaczony do nadawania kształtu i ostrzenia narzędzi ze stali H S S i innych specjalnych stali stopowych. Połączenie twardości, kształtu i wielkość ziaren materiału ściernego sprawia, że kamień Blackstone szlifuje szybciej niż Tormek Original Grindstone. Jest to zaletą zwłaszcza podczas nadawania kształtu narzędziom o dużej powierzchni skosu, gdy docisk szlifowania jest mniejszy, na przykład nożom strugarskim i dłuta tokarskiego. Uzyskujesz bardzo ostrą powierzchnię skosu. Kamienia Tormek Blackstone można także używać do naprawiania uszkodzonych krawędzi noży ceramicznych. Używaj gruboziarnistej powierzchni obciągacza regularnie, aby kamień był zawsze gotowy do efektywnej pracy.